Yeah! <laughs> Witamy Was w najważniejszym filmiku na tym kanale. A najważniejszy dlaczego?
Bo jest rok w Australii.
I dlatego, że nie sądziliśmy, że go w ogóle kiedyś nagramy. <laughs> Mieliśmy wiele kryzysów przez ten rok, wiele załamań, ale jeszcze więcej szczęścia, radości i wszystkiego. I tak, ten filmik będzie podsumowujący, ale będzie on oczywiście też normalnym vlogiem, bo po co mam siedzieć i gadać, jak można po prostu mieć ze sobą kamerę, robić różne rzeczy i nagrywać, tak? Tak. Także tak, witamy Was w naszą pierwszą rocznicę pobytu w Australii. I już witamy się spod marketu. Co jest śmieszne, za wejście do marketu trzeba płacić. Idziemy właśnie kupić kwiata, bo kto oglądał nasz powrót z Azji, to wie, że nam dwa uschły. I już idziemy, zapłacone, $2 za osobę. I teraz szukamy kwiata i może jeszcze się przejdziemy zobaczyć, co tutaj ogólnie jest. Dawno nie byliśmy w sumie, bo nic nie potrzebowaliśmy, dopóki nam nie uschły kwiaty. Tak to wygląda, wielka hala, nagrywam telefonem, wybaczcie za taką gorszą jakość i dźwięku i wszystkiego. Ale no głupio tutaj przyjść z wielkim aparatem. O proszę, już są kwiaty na wejściu. Ceny tych kwiatów tutaj są super, na przykład tutaj macie takie wielkie uszy słonia za $45. Ej, w sumie one mi się podobają bardzo. Jakieś trzeba wybrać. Ale my chyba po tamtą tą palmę tutaj pójdziemy. O, też proszę, można kupić. Co to jest? Mięta chyba. A, bazylia, ja to jestem dobra. O, tutaj normalnie papryka. Bardzo tanie. Dolar za każdego. Tak, Patryk już wie, co my kupujemy, już poszedł <laughs> do tych. Patrz, tutaj ta tylko za $15 jest. O, Golden Cane. Trzeba zapisać, jak się nazywa, żeby potem zobaczyć, co w ogóle się robi z tym.
To jest ten, co my mieliśmy.
Tak, to jest ten, dokładnie chyba ten, nie?
Tak.
I od środka to tak wygląda. Tutaj pełno kwiatów. Tutaj zaraz obok jedzenie, tam owoce, warzywa, wszystko. Jak widzicie, też sporo ludzi jest. Patryk teraz szuka monstery, bo uznał, że on to chciałby monsterę. Mieliśmy w Anglii, naszym jedynym kwiatem była monstera, więc tutaj może też. Idziemy zobaczyć. Spytaliśmy się jednego pana o polecenie kwiatów, które nie potrzebują za dużo uwagi i są bardzo łatwe w utrzymaniu. Polecił te dwa, które zabiliśmy. Także teraz mamy troszeczkę dylemat, co my wybierzemy. Mi się te uszy słonia podobają. Albo... No te uszy słonia mi się podobają właśnie. Nie no, dużo mi się podoba, ale nie wiem właśnie, które do naszego tego by pasowały salonu. Okej, kwiat zakupiony, teraz przyszliśmy patrzeć na czereśnie. Tutaj mamy taki boks za $50 za boks.
5 kg.
To chyba tanio, no, ale tyle to nie przejemy chyba, co?
Mega tanio.
<laughs> Więc weźmiemy sobie po prostu taki tutaj za $15.
Ja kocham czereśnie, mogę jeść je na obiad, śniadanie i kolację, więc bierzemy. Tutaj jest pełno po prostu warzyw wszędzie. Tam na końcu się płaci, więc coś jeszcze chcemy, jakieś warzywa?
Nie, chyba nie.
Nie. No zobaczymy może. O, jakie pomarańcze. O, może te pomidory chociażby smakowały jak pomidor. I stało się to coś, co dzieje się zawsze. Ja coś wybieram, jakiś produkt, czy tam właśnie teraz wybrałam czereśnie, a potem Patryk wraca i wymienia, bo uznaje, że ja wzięłam złe i są pogniłe. Jeszcze bierzemy arbuza, bo jest żółty arbuz. Ja nigdy w ogóle nie widziałam takiego w sklepie nawet. A wygląda normalnie jak normalny arbuz. Bierz, bierz. Aha, ty masz zapakowane ręce. I jak twoje czereśnie lepsze już? Tak wymieniłeś na lepsze niż moje?
Zdecydowanie ładniejszy.
Aha, dobrze. Skoro tak mówisz. Mamy to za takiego kawał arbuza i kawał czereśni zapłaciliśmy $20, więc bardzo spoko.
50 zł.
Idziemy dalej. No i padło na uszy słonia. Okej, wróciliśmy do domu, no i no trochę biednie on tu <laughs> wygląda, nie da się ukryć. Tak, brakuje mi tutaj właśnie, żeby on był palmą jednak. Ale jest jak jest, zostaje z nami. Uszy słonia, proszę bardzo. Tutaj chcieliśmy jeszcze kupić, o tutaj, o, żeby położyć kaktusa, ale już nie mieliśmy wolnych rąk, więc nie kupiliśmy. A tutaj Patryk układa puzzle, które układa już chyba miesiąc Harry'ego Pottera.
Półtora.
A tutaj proszę bardzo, jak oglądaliście dwa vlogi temu, to mówiłam, że czego nie kupimy? Maszyny do kawy. Co kupiliśmy?
Maszynę do kawy.
Patryk teraz jest baristą i nauczył się, jak robi się espresso itd., itd. I robi teraz, tak? Lubisz robić kawę?
Jest okej.
Jest okej.
Jest okej.
Więc rok w Australii cię tak zmienił, że teraz jesteś baristą, tak? I lubisz robić kawę, bo tutaj każdy pije dobrą kawę.
Tak, więc jak ktoś poszukuje do pracy, to no.
Okej, wróciliśmy już do domu. Teraz pokroję arbuza. Znaczy ukroję tylko kawałek, żeby sobie spróbować tego żółtego arbuza, którego kupiliśmy. No ogólnie wracając do tematu naszego rocznego już pobytu w Australii, który w sumie ostatecznie nie wiemy, ile będzie trwał, więc po prostu cieszymy się życiem na razie. Ale tak, dlaczego wspomniałam wcześniej, że były kryzysy, <laughs> rozpacze i tak dalej. Oczywiście trochę tak z przymrużeniem oka, bo nie było tak źle. Po prostu było trochę stresu. Było trochę stresu związanego z naszą poprzednią wizą, na której mogliśmy pracować tylko tam 6 miesięcy dla jednego pracodawcy, a w Australii mogliśmy być dosłownie do dzisiaj, czyli do 10 lutego, dlatego że ta wiza jest ważna rok. Czyli my wylądowaliśmy w Australii 10 lutego 2023 i 10 lutego 2024 musieliśmy wylecieć. No chyba że byśmy dostali inną wizę, co się stało. Teraz obecnie jesteśmy na wizie pracowniczej, także ta wiza obecnie jest ważna na 4 lata i na razie po prostu cieszymy się tym, co mamy.
Ale tak, nasz rok. Jakbym podsumowała nasz rok? Był to rok dużej nauki życia, dużej nauki cierpliwości i dużej nauki cieszenia się z tego, co się ma. Tak bym podsumowała nasz cały rok. Zaraz zapytamy Patryka, jak on by podsumował rok tutaj. A jeszcze w międzyczasie spróbujemy. Mało smaku ma, ale słodki bardzo, ale mało smaku ma. On po prostu żółty. Mamy czerwonego jeszcze w lodówce, <laughs> ale bardzo chciałam tego spróbować. Co myślisz o arbuzie?
Dobre, ale mógłby być zimny. Wydaje mi się, żeby lepiej smakował.
No, drugą część wstawiłam do lodówki.
Ale jest bardzo podobny, taki bardziej cytrusowy mi się wydaje niż normalne.
Ja właśnie na początku jak zjadłam, mówiłam, że nie jest podobny, ale im więcej zjadłam, tym bardziej podobny taki jest do arbuza, no.
Mhm.
Tylko zimny na pewno lepszy, bo ten dość ciepły jest, no bo to stało na zewnątrz mieliśmy.
Mhm. Jak każdy arbuz.
No tak. Musisz podsumować trzema zdaniami czy słowami nasz rok w Australii.
Ciężko?
<laughs> To jest pierwsze, co ci przyszło do głowy.
W pewien sposób?
To jest świetnie, świetnie, świetnie nam to jest, naprawdę nie jesteśmy tu wcale z przymusu.
No.
<laughs>
Nie no, ciężko, wydaje mi się, że ciężko było wyjechać. Dużo załatwiania, dużo biurokracji, też trzeba było dużo papierów załatwiać, proces wizowy był strasznie męczący.
No tak, no dużo pod górkę mieliśmy rzeczy, potem jak już coś szło z górki, to zaraz kolejna rzecz nas uderzała i to tak było co chwilę dosłownie. No jakby, no tak, no nie da się ukryć, ale też,
Ale na wszystko co dobre trzeba zapracować.
no właśnie, no tak, to prawda, ale nie da się ukryć, że my przechodziliśmy przez to wszystko złe, dlatego właśnie, że widzieliśmy, że warto, tak, że bardzo dobrze nam to było.
Tak, dokładnie, ale też wydaje mi się, że mogliśmy dużo rzeczy obejść i załatwić, zanim przelecieliśmy, trochę inną wizę i wszystko, byłoby na pewno mniej stresu.
To na pewno. No tak, ale to wiesz, każdy się uczy na błędach, nie? Na pewno mogliśmy wiele rzeczy załatwić w ogóle inaczej, to <laughs> jest...
No dokładnie. Na szczęście noga nam się nie powinęła.
No tak, no jakoś tam wszystko ostatecznie się jakoś tam ułożyło.
Bo mogła.
Także proszę bardzo, taka jest opinia Patryka o spełnieniu jego największego marzenia.
No.
Ciężko.
Ej.
Proszę bardzo, jesteśmy nad jeziorem. Taki bardzo jest tu polski, takie polskie odczucie. Może dlatego, że jak byłam gdziekolwiek nad jeziorem, to tylko w Polsce. Ale no ogólnie jest bardzo, bardzo ładnie, przyjemnie, tak zielono, spokojnie. W ogóle na parkingu są tylko 3 auta, łącznie z nami i ochroną, także fajnie. Mam się tylko pochwalić, że całą drogę, całe 50 minut prowadziłam. Jestem z siebie bardzo dumna. Tylko <laughs> jak to w Australii, tutaj już jak wjechaliśmy tak w obszar tego jeziora, trzeba bardzo było uważać na koale i wszędzie były znaki koale, na drodze narysowane koale, znaki koale. Potem było, że tutaj była zauważona koala. Także widzicie, tak to jest jeździć w Australii. Nie tylko trzeba znać ruch drogowy, ale trzeba jeszcze na koale uważać. Chyba sobie przejdziemy gdzieś, żeby tak przyjemnie było. Tutaj fajnie, bo w cieniu jest, to jeszcze można jakoś z pomysłem. O, tam pani z pieskiem, halo, ja też chcę pieska.
Kupiliśmy pieska. Się trochę wody napił, już się dusi.
Tak.
O, jeszcze teraz tak, pytanie. Czy z tym, co wiemy obecnie, z tym, co przeżyliśmy, czy drugi raz byśmy podjęli decyzję o wyjeździe do Australii?
Gdybyśmy nie byli tutaj, wydaje mi się, że tak. Ja dalej bym chciał spróbować. Wydaje mi się, że nie mieliśmy aż tak ciężko. Nie no, było ciężko, ale nie było nic takiego, co by mnie odrzuciło od spróbowania drugi raz, ale no to każdy ma inną trochę sytuację, mi się wydaje.
No tak, ja mówię tylko o nas.
Ale no, wydaje mi się, że tak.
Nie, na pewno byśmy raczej drugi raz. Jakby nawet wiedząc z tym, żebyśmy wiedzieli, jak to będzie, to na pewno byśmy spróbowali drugi raz. Jedyne co, to po prostu niektóre dokumenty i niektóre rzeczy byśmy załatwiali szybciej.
Dokładnie, samo doświadczenie było tego warte i...
I teraz możemy sobie siedzieć tutaj, proszę bardzo, w łonie natury, z drzewami, nad jeziorem, a zaraz możemy sobie pojechać nad morze i też będzie pięknie i no warte tego, naprawdę warte. No jeszcze tak z tego roku to można powiedzieć na przykład, czego nam brakuje. Już robiliśmy chyba o tym w ogóle oddzielny filmik, ale na ten moment no to tylko rodziny i znajomych chyba, nie? I jakby wszystko inne mamy.
No tak, dokładnie, właśnie tak z takich materialistycznych rzeczy jakby wszystko mamy, materialnych rzeczy, wszystko mamy tak naprawdę, nie można na to narzekać.
Materialnych, no. Znaczy po prostu nie potrzebujemy też jakoś nie wiadomo czego.
Tak, dokładnie, a no ten dystans właśnie mi się wydaje po prostu, co uniemożliwia. Wydaje mi się, że gdyby było bliżej, byśmy wiedzieli, że jest bliżej, a i tak byśmy przez rok nie pojechali do Polski, to nam tego aż tak może nie brakowało jak teraz, bo wiemy, że no łączy się to z dużym kosztem, dużym, dużym poświęceniem czasowym też, bo to jednak cała doba.
No tak, tak. Bo no nie pojedzie się na tydzień, prawda, jak się jedzie do Polski czy coś, tylko raczej my planujemy pojechać teraz na miesiąc, ale jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dokładnie.
Planujemy w tym roku pojechać do Polski. No więc nas nie będzie w Polsce i w Anglii, powiedzmy, łącznie 1,5 roku.
Tak, dokładnie.
Prawie.
Wydaje mi się, że jednak co brakuje takiej spontaniczności wyjazdowej, bo w Europie można sobie pozwolić, wejdziesz sobie na stronę z lotami, kupujesz sobie loty, za tydzień wylatujesz, a tutaj jednak to są duże plany, bo gdziekolwiek polecisz, to jest długi, droższy lot.
A, tak. Mhm.
No i szczególnie właśnie do Polski, no na pewno sobie byśmy nie kupili z tygodnia na tydzień lotu.
No tak, cała logistyka w ogóle, nie ogarnęlibyśmy tego, ale tak, to prawda.
Dokładnie.
Brakuje takiej spontaniczności, jak chodzi o wyjazdy. A tak, tylko podsumowując ten cały rok, powiedziałabym, że był naprawdę jednym z lepszych roków w naszym życiu. W moim przynajmniej, powiedz sam za siebie.
Bardzo inny, bardzo specyficzny.
Bardzo inny, bardzo, ale też nauczyliśmy się dużo i o sobie, i o O życiu ogólnie nauczyliśmy się bardzo dużo w ten rok. No teraz najważniejsze podsumowanie. Ilość widzianych węży, pająków i koal.
Przez 300.
Koal widzieliśmy sporo, nie? Nie, już nie licząc tych w zoo nawet.
Tak. Tak.
Tego też widzieliśmy sporo.
Kangurów też sporo, ale nie w miastach.
O, kangurów to w ogóle.
Nigdy nie widzieliśmy nigdzie w mieście kangura żadnego, do specyficznych parków musieliśmy iść, żeby zobaczyć.
Nie w miastach. Tak, no tak, to prawda. A tak, węży 3.
Tak, trzy węże. Takie dwa malutkie, jeden duży, żaden szkodliwy.
Jeden w mieście, tak, jeden w mieście i dwa w ogrodach botanicznych.
Tak.
Więc to tak.
A pająków?
Pająk.
No pająków bardzo dużo ogólnie widzieliśmy, ale żadne takie, które...
Żadnego z włosami.
Tak, żadnego takiego jakby... Jak to ludzie dramatyzują na internecie, że tak powiem. <laughs> Były większe niż może w Europie, ale nic takiego...
Nic specjalnego.
Co...
Tutaj w ogóle teraz zauważyłam, że to jest grill i normalnie można sobie, tak jak w mieście zresztą pokazywałam nieraz, że można przyjechać, zrobić sobie grilla samemu. Już ich używaliśmy, ja muszę przyznać, że no nie są to najlepsze, jakby strasznie długo to się robi i trochę są beznadziejne, ale są, prawda, z takim widokiem. Darmowy grill, fajnie. Tutaj trochę wieje, ale mamy, proszę bardzo, kaczki. Tam chyba jakaś tama jest. Trochę ludzi jest tutaj, bardziej po tej drugiej stronie. Nie wiem, czemu tam nie pojechaliśmy, ale no, przepięknie jest. Teraz przyjechaliśmy do jakiegoś starego miasteczka jakby. Ja myślałam, że to będzie takie normalne miasteczko, które jakby funkcjonuje, ale widzę, że nie, że to jest takie bardziej zabytek. Tutaj proszę.
To było kiedyś miasteczko aborygenów, zanim Europejczycy tutaj przylecieli.
Do Australii w ogóle.
Tak, kilka klanów tutaj było, jakieś Turbale, Gubi Gubi, Gini Bara.
No dobra, to idziemy zobaczyć, jak wyglądało. Chociaż szczerze mówiąc, wygląda bardzo australijsko. O, tu milk bar, bar mleczny. Ej, to może tak jak w Polsce bar mleczny, a nie, że mleko sprzedają.
Ciekawe, szczerze <laughs> mówiąc.
No.
Ale nie, to jest kawiarnia.
O tu.
A no tak, ale jest też diner, więc jedzenie.
No. Ej, chyba tak. Tutaj co mamy? Aha, jakiś stary sklep z słodyczami. Ale ładnie to wygląda. Normalnie wygląda jak z filmu taki, nie?
No.
Set.
Trochę śmiesznie, bo trochę to wygląda jak mieszanka westernu z... Nie wiem z czym. Bo wszystko takie z drewna zrobione.
No tak, z dzisiejszymi Queenslanderami.
I tak... No, no.
<laughs> O, tutaj są flagi. Szkoda tylko właśnie, że jest sobota, nie niedziela, bo w niedzielę jest tu od 9 otwarty market, więc zakładam, że to tak fajnie, bo to wszystko tętni życiem, a teraz jesteśmy tylko my i jacyś inni zwiedzający, których wcale nie jest dużo, więc w sumie poczuję się, jakbyśmy tu byli sami. I tak to jest jak w filmie apokaliptycznym, gdzie nagle się budzisz i jesteś w mieście, gdzie nikogo nie ma i masz takie: co?
Kevin sam w mieście.
A jakbyś się tu obudził, to byś pomyślał, że w jakim kraju jesteś.
Szczerze mówiąc widzi, znaczy przez to, że wiem, jak tutaj wygląda, to wygląda jak to, jak Australia.
Nie wiem, miałam pomyślała chyba, że jestem gdzieś w małym miasteczku amerykańskim. Tak mi się...
Nie wiem, ja kojarzę małe miasteczka amerykańskie z wielkimi domami, szczerze mówiąc, i flagami amerykańskimi wszędzie.
No tak, no w sumie tak, bo to jest... Teraz ja wiem, że to jest kiedyś, tak, a wtedy bym nie wiedziała. A tutaj patrz, jakie przyczepy. No tutaj widać po niektórych takich elementach, jak właśnie ten budynek, że to jest dostosowane już pod ten market, który się tutaj dzieje. Kawiarenki, toalet.
Tam winyle mają z lat 45., 70., 80., 90.
Że sprzedają?
Tak.
O wow. To właśnie pewnie w niedzielę to wszystko nie jest otwarte, te domki i tam może są te sklepiki.
Zdecydowanie trzeba przyjechać w niedzielę któregoś tygodnia.
I patrz, tu jest tego stara straż pożarna. To tu.
No.
Tutaj proszę bardzo, mamy maszynę. Jak nagrywaliśmy vloga z Eki, to mój brat narzekał, że nie pokazałam mu całej maszyny dokładnie, więc proszę bardzo, tym razem dokładnie cała maszyna pokazana. Wydaje mi się, że to jest coś takiego, jak tam było, tylko tam pan ją sobie jakoś dostosował. Coś tam się z niej działo? Wylewało? Nie pamiętam.
Kaczki pływały naokoło. <laughs> Tak z tego co pamiętam.
Ach. Kiedyś do czegoś się używało. Ale my to co my wiemy? My jesteśmy za młodzi, żeby w ogóle wiedzieć takie rzeczy, do czego to wszystko było. Jakie auto z 1942. Ej, ale nie wygląda nawet tak najgorzej. Mi się wydaje, że jakby je przerobić, to naprawdę mogłoby bardzo fajnie wyglądać jeszcze w tych czasach nawet.
Trochę zjadł je ten, rdza.
No, troszeczkę. Ale fajnie, bo patrz, to się dosłownie idzie w dół teraz. I to jest jakbyśmy naprawdę szli po jakiejś wsi. W ogóle jeszcze chyba w tym vlogu nie narzekałam, że jest gorąco, także nie martwcie się, kochani, jest wciąż gorąco i wciąż jest nieprzyjemnie gorąco, że nie da się chodzić na dworze. Tak tylko w kwestii ścisłości, czy jak to tam.
No i tak, kochani, to już koniec tego vloga. Dziękujemy bardzo każdemu, kto obejrzał chociażby jednego vloga naszego przez ten cały rok, bo to nie jest tylko rok nasz w Australii, to jest też nasz rok nagrywania na YouTubie. Nagraliśmy pełno filmików, nie było tygodnia, żebyśmy nie dodali minimum jednego filmiku przez ten cały rok, także jesteśmy sumienni. <laughs> I tak, dziękujemy każdemu za oglądanie. Będziemy dalej nagrywać, będziemy dalej mieszkać w Australii.
Więc zostańcie z nami.
Tak.
<laughs>
Pa, pa.